Dokładnie 1 października 1969 roku w Lubinie zaczął działać Dom Kultury Zagłębia Miedziowego. Przez 55 lat swojej działalności to miejsce było i nadal jest kulturalnym sercem miasta i regionu, a mieszkańcy mają wiele wspomnień związanych z codzienną działalnością muzy.
To tutaj myśmy jako młodzi chłopcy oglądali na przykład Katy Kowacz, Lokomotiv LGT, czyli zespoły, bym powiedział, europejskie w latach 70. niedostępne gdzie indziej. Tylko tu właśnie w Muzie była prezentacja tych zespołów. Szereg filmów, które żeśmy obejrzeli, naprawdę znakomitych, często zakazanych.
Było bardzo dużo kół zainteresowań takich, których dzisiaj by tu w ogóle nikt nie przyszedł. <laughs> Kluby tam szachistów, brydżystów.
Bardzo się cieszymy, że obchodzimy kolejny jubileusz. Nasza publiczność dodaje nam skrzydeł dzięki gościom i temu, że tak radośnie i z entuzjazmem witają naszą pracę. My jednocześnie czujemy też ogromną wdzięczność, że możemy tak miłe i fajne rzeczy robić dla Lubina.
Z okazji jubileuszu na scenie wystąpił m.in. Teatr Avatar, Patrycjusz Gruszecki oraz zaproszeni goście i lokalni artyści. Jak dodaje dyrektor muzy, rocznie placówkę odwiedza około 100 tysięcy gości.
Jest to miejsce znaczące w naszym mieście. Prężnie się kultura rozwija dzięki tej instytucji. Mamy 55 lat, to już taki ogromny jubileusz.
Tu się wiele rzeczy naprawdę dzieje i to dla mieszkańców miasta Lubina. Naprawdę bardzo zadowolony jestem, oby się to 55-lecie następne było i rozwijało i działało na rzecz mieszkańców miasta Lubina.
Ośrodek kultury, jakim jest Muza, działa w 55 lat, więc piękna, okrągła rocznica. Wychowały się tutaj pokolenia młodych ludzi, korzystali z zajęć, jakie przeprowadza Muza. Każdy z nas, i młody, i dorosły, i starszy człowiek, znajdzie tutaj na pewno dla siebie koło zainteresowań, w które można swoje pasje rozwijać.
Muza to także kino i klub filmowy, a także teatralna jesień, podczas której do Lubina przyjeżdżają najlepsi artyści z całej Polski. W Centrum Kultury odbywają się również zajęcia dla dzieci i młodzieży. Poza tym ogólnopolskie konkursy, m.in. dziecięcy konkurs wokalny o Złotą Nutkę.
Pełni on wieloraką funkcję i stąd ciągle jest zapełniony. Mam nadzieję, że będzie kontynuować Muza tą wielką tradycję jako ośrodek regionalny w rzeczywistości, bo proszę sobie uzmysłowić, że to był pierwszy i przez wiele, wiele, wiele lat w Zagłębiu Miedziowym jedyny obiekt nowoczesny przystosowany do prezentacji filmów.
Dla mnie to jest bardzo ważne miejsce, dlatego że jest ode mnie o 5 lat starsze, 6 lat. Ja się tu obok urodziłem, ja się tu, można powiedzieć, wychowałem, tu chodziłem na wszystkie kółka, także muza w moim życiu od samego początku, całe praktycznie moje młodzieńcze i dorosłe życie. A czego im życzyć? No myślę, że co najmniej drugich 50, jak nie więcej lat.
W tak fajnej atmosferze, w tak fajnej załodze, która naprawdę ciężko pracuje na to, żeby w Lubinie się działo i się dzieje. I oby się tak działo jeszcze następne 100 lat.
W trakcie uroczystości zaproszeni goście dziękowali dyrekcji i pracownikom za codzienną pracę i wszystko, co robią dla mieszkańców regionu.